No nic, może spróbujmy tak jak mówię, nie? Może ten. Ty po prostu skocz, może, może zdążę sobie to wszystko ustawić. Gdzie to postawiłeś? Aha, tam.
Chodź tu.
No. Ja tam sobie jednego stawiam. No. Że dasz radę sobie, to zdążysz sobie to postawić. Znaczy od razu jednego strzelasz w dół, a do dołu, a tamtego...
Znaczy jednego tutaj i tamtego od razu w dół. To będzie... Gotowy?
Trzy, no dobra. Tak jak ty chcesz, bo wiesz.
Jest, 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 jest! Fuck yeah! Yeah!
Just stop flailing around.
Fuck, podejrzewam.
Kurwa, ale nie bij moje, nie bij mojego laptopa, dobra? <laughs> Kurwa, ja pierdolę. Dobra, ale...
Ty, gest mamy!
Uścisk. Yeah. I love you.
Aaaa!
It appears you're developing human traits. The worst human traits.
Czekaj, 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 ja też chcę, ja też chcę, ja chcę zobaczyć, jakie mam przytulenie ja.
No, dawaj.
Eee. A, takie samo. I love you.
Najgorsze ludzkie cechy. Bujaj się, glados. Mam płytkę.
We just need some love.
Ale wiesz, co się stanie, jak ją włożę?
Tak, wiem. Więc ty się kurwa sam zabijesz. Ja tam się kurwa gra zabić, sam się zabiję, pierdolę to.
In just a moment, the word blah will be repeated over and over again. If at some point you hear a number rather than the word blah, ignore it. It is not important.
Today's security code is five thirty-three forty-one eighteen.
Kurwa, nie zdążyłem się zabić sam. Czyli to jest coś ważnego, nie?
To suka. No, on celowo to robi wszystko. Ona chyba chce faktycznie odbudować, chce postawić całe miejsce na ten, na nogi.
No i ona po prostu nas używa, żeby ten, żeby dostać się do tego chyba.
No.
Jebana suka. I tak ją kocham. <laughs>
Za co?
I never
Budowanie mostu.
Że, że, za to, że jest taką suką.
expected you to make it this far.
Chwilę.
To be honest, after your performance in the calibration test,
Szczerze mówiąc... No
Aha.
I was ready to break down your cores and put them back in the scientific calculators I took them from.
kurwa!
But you two have become quite the team.
Kurwa, mam jakby déjà vu teraz.
Profesory mamy z kalkulatorów, wiesz o tym?
Extremely close.
O, nieźle.
I have only met one other team concept, and one of them was an imbecile I had to destroy.
Ile kroków zrobiłem?
The other?
Co? Pokaż.
Well,
Co? What? Jezu, już myślałem, że tysiąc sześćset, a ten masz czternaście tysięcy, taki eee.
I don't think I want to go through that again.
Czekaj.
To by transportowe. Aha, te gówna. Dobra.
O!
Lecimy, nie?
Ponad, ponad jedenaście setek umieszczonych portali. A uściski, ile mam uścisków, nie?
Zidentyfikowano niedociągnięcia. Co jeszcze jest? Kroki.
<laughs> Kurwa, cały czas więcej kroków ode mnie masz.
No bo mam krótszy, no, znaczy mam gorszy krok. Widzisz, jakie ja kroki robię? Ty masz normalne.
Jestem grubaskiem.
No. Amerykaninem.
<laughs>
O, Jesus.
Mam gdzie ta bateria, idę sobie wszamać moją zupkę i Mifona.
Since I never expected you to make it this far, I have to build this new course just for you.
Mifon, reklama właśnie.
I have noticed that you two have become extremely close.
Wow, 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 wow. I'm flying.
I'm not sure I like that.
Wow!
O, shit!
Nie miałeś tam wlecieć, do to by cię przyniosło. Dobra, ja to zrobię.
Watching you try to sabotage one another, I'm amazed you're still on friendly terms.
Wow, ale kurwa zjebałem. Otwórz mi tu portal!
<laughs>
Zmiażdżyłeś mnie, świnio.
O kurwa! O ty, ty, udało mi się.
Nie wiesz, nie, nie w portalu. <clears throat>
Blue, it's not nice to make fun of Orange like that.
No właśnie.
Jak się nabijać?
Nie wiem. <laughs> Yy, wyczuwalni?
Nic nie powiedziałem!
Na suficie...
Co robię?
Ty! Tu jest.
Akurat polecę do ciebie. Gdzie?
Widzisz tu na górze. Granatowy. Yy.
O, czujesz tą, czujesz tą fazę?
O!
Uuu.
Stary, co to był za stop dzisiaj?
<laughs> O, ale zioło. O, nie latam.
O, dziękuję. Fuck, czasowy! Ja wolę czasowy guzik, nie!
Czyli jeden musi z nas tak stać i cały czas to trzymać.
Tak.
A drugi zaskoczyć.
Dobra, jeszcze raz.
Ja to stawiam. Dobra, to też stawiam.
Hop!
Zjebałem.
Tak.
Nie, myślałem, że zjebałem.
Yo, w drugą stronę. A, tu miał być, no.
Wow, what the hell?
No i dobra, gra, y, niejasny niebieski.
Wow.
Wow!
This is such a...
To musimy być raczej blisko siebie, wiesz?
Dobra, yy, ja wychodzę, tak?
Szybko, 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 szybko!
Jest tam coś?
Spoko, dopóki trzymasz, powinno być okej.
Aaaa!
Okay. Bałeś.
Zjebałem! Co ja miałem kurwa niby zrobić?
Ty, kostka chyba potrzebna jest. Chyba raczej.
Chyba tak. Raczej.
I skąd ją wziąć?
Dobra, nie przy żadnego lasera, bo ja muszę tam dojść.
To ja się tutaj postawię. O kurwa!
Dzie właśnie, dzięki za postawienie mi, kurwa, zabiłeś mnie. Michał, kurwa!
Też kobieta.
Nie pytałem cię.
Ty! Tu mogę jeszcze walnąć tunel. To...
Ła, walnij mi.
W którym jesteś?
No ja tutaj <laughs> pójdę taki.
Kurwa, zjebałem. Wrócić musisz.
A, a mogliśmy puścić, ja bym spadł to.
O! Co?
Gdybyś mnie puścił, to bym zleciał i wpadł to. I bym dalej leciał z ten, z ziołem, nie?
No chuj tam.
Dobra, ja tu postawiam, tak?
To teraz masz travel z ziołem do mnie. Prosto do mnie. O, stary, wzięło mnie! Ale skąd?
Ale te, teraz też masz fazę. Uhuhu.
Jeszcze raz. Wow!
Ty, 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 ry, ry, ry. Ty, ry, ry, ty.
Stary!
<laughs> Wow, jak wróciliśmy do taki stary. Lećmy tam! GLaDOS!
O!
Ciociu, jesteśmy na haju!
I've been doing some reading.
Woohoo! O!
Did you know that the word orange is derived from the same Latin root as the word traitor?
O! Nie, chyba stara się nas poróżnić. Ale pomarańczowy to wcale nie oznacza zdrajca.
Naprawdę, cały czas myślę, że ktoś nas będzie musiał się poświęcić. Na końcu ona też pewnie zabije i tego drugiego jeszcze.
Wszystkich. Jak zwykle, przecież to GLaDOS. Przecież w jedynce wszystkich zabiło. Chyba tylko parę osób przeżyło.
Będzie, pewnie, będzie pewnie coś takiego, że żeby przejść to, to jakoś ten.
Blue, please disregard the following
Czekaj.
Pomarańczowy.
statement. Orange, you have been a shining light in an otherwise ungodly morass of incompetence.
Ha! Ha! Jesteś niekompetentny!
I'm gonna hump you.
You can't do this. Because you know what? You're my bitch. Slap, slap, bitch slap. Dobra.
Dobra, ej. Ja sądzę, że na końcu będzie coś takiego, znaczy może tak być.
O shit.
Aha, nieźle. Że będziemy mieli jakiś ten... Misję, w której jeden z nas zginie, to by było niezłe, że jeden z nas zginie i, dru i drugi, który przetrwa i da, da gra ostatnią informację, no i tak go zabije.
Blue, that transpired just as you said it would.
<laughs>
Słuchaj. To, że Valve zrobiło dodatek do Lefta, w którym jeden gracz musi się poświęcić, nie znaczy, że teraz w każdej grze ktoś musi zginąć.
Ale ja nawet, nawet, nawet o tym dodatku nie myślałem, bo nawet w niego nie grałem, wiesz.
A mówiłem ci o nim, bo jest zajebisty. O shit! Tam gdzie mój czerwony. Postaw coś. A w ogóle co robi ten guzik?
Postawiłem jednego tutaj, jednego tutaj. Będzie można się przenieść.
O fuck! Znowu!
You can flow, but... Co ty robisz w ogóle, Michał?
No wchodzę na tą platformę ciągle.
Po co?
Przez przypadek. Ale co to robi?
Aha, już kumam. Postaw mi jednego tam, widzisz? Ej, widzisz tam? Postaw mi jednego tam.
Kurwa, wiem co mam robić, że tutaj
Jednego tutaj.
i tutaj spierdalaj z tym i wchodzisz.
A...
Wyrzuć się. Wystrzel.
Jak?
No wystrzel stąd, kurwa!
Wow. O, flow!
Haj się złapał?
Flow mi się nie udał. Flow. I'm flowing.
Coś tam przycisnąłem, nie?
I kurwa, ja, ja... Kiedy zapowiadali Portal dwójkę? Pierwszy raz.
Um, dawno.
Wiesz, że ja tą salę na pewno już kiedyś gdzieś widziałem. Na pierwszym, chyba jednym z pierwszych tych tych. Tak miałem takie déjà vu, jak byliśmy w tej, tej, w tej takiej sali, tej, tej takiej tej, nie? Tej głównej. Miałem takie jakby straszne déjà vu i taki ten, i teraz wtedy mi się przypomniał, chyba widziałem to kiedyś coś. Dobra, przyciśnij ten guzik.
No jest przyciśnięty.
I tutaj, i tutaj mi walnij, flowa musisz mi zrobić tutaj.
E, to chwilę, który jest tutaj na plecach. Tutaj czerwony muszę. Dobra.
Ale ja to muszę jakoś wejść teraz. O, tu jest jakiś guzik. O. Nice.
Inaczej wróć się do mnie.
Jak?
No, po prostu, bo w pewnym momencie w powietrzu po prostu zmieni ci flowa, nie? I patrz, znowu cię wystrzelę.
No. Aha, dobra. Flow. Flow, I'm flowing.
O kurwa.
O kurwa.
Stój. To chwilę naprawić.
Flow.
Opieraj się, opieraj się, opieraj się, opieraj się. O fuck.
Opieram się. Dobra, opieram się.
Za późno.
Dobra, możesz tutaj jeszcze, może da radę, tutaj w ostatnim tym kącie, tutaj na samym końcu. Dasz radę? Nie dasz rady flowa zrobić? Nie.
Kurwa, dam radę. Ile?
No, nie dało rady.
Dobra.
Ten flow jest za słaby. Ale i tak muszę złapać to tu. Dobra. Postaraj się teraz flowować mi. Flow. Aha, dobra. O, flow. Flow. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie.
A, fuck, za wcześnie.
To wcześniej. Dawaj flow. Flow.
O, fuck, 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 fuck.
No, no, szybko flow, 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 flow. Po środku flow.
Dobra, jeszcze raz.
A flowing.
Patrz się w bok, w prawo.
Flow?
Yes.
Yy, what the hell, no.
I teraz ty sobie walnij portale. Czy coś, nie wiem.
Tutaj, tutaj?
Albo wiesz?
Wrócę do flowowania tam.
Stój, walnij mi portal, żebym ja mógł jakoś wrócić. O, wiem, walnij mi tutaj.
Gdzie?
Żeby mnie też złapał flow. No i...
A wtedy mnie flow nie będzie trzymał.
Będzie ci trzymał jasno-niebieski sobie tutaj.
Gdzie? Tutaj?
Za, tu, tu no, jasno-niebieski.
Tu?
I będzie pętla.
Flow.
Aha, no dobra.
Yo! Oh fuck!
To ja zeskoczę z tego flowa. Kurwa, puści mnie.
Oh fuck! Nie, kurczę, nie wiem.
Dlaczego mnie puścił nagle ten flow? A tak, bo jak, dlaczego mnie ten puścił nagle flow?
Bo ja zginąłem. Dobra, chwilę, następny part.